This next video has left people questioning the very nature of what's possible, wondering if there are superpowers that go far beyond what we can see.
Kolejny film sprawił, że ludzie zaczęli kwestionować to, co możliwe, zastanawiając się, czy istnieje moc, która wykracza daleko ponad to, co możemy ujrzeć.
Even the doctor was gobsmacked.
Nawet lekarz był oszołomiony.
There is so much we still don't know about the universe and what lies beyond it.
Nadal nie wiemy wiele o wszechświecie i tym, co znajduje się poza jego granicami. Cokolwiek zostało zaplanowane przez wroga, by cię powstrzymać i sprawić, byś się cofnął, zostaje pochłonięte przez ogień. Powiedziałem, zostaje pochłonięte przez ogień.
It's an extraordinary service in Sandton, Johannesburg, at Alleluia Ministries International, where people from all over the continent and beyond have gathered for the grand finale night.
W Sandton, Johannesburgu, w Alleluia Ministries International miało miejsce niezwykłe nabożeństwo, podczas którego ludzie, którzy przybyli z całego świata, zgromadzili się na wielki finał czuwania.
The atmosphere is alive with faith as Pastor Alph Lukau, filled with the Holy Spirit, leads the congregation, declaring the greatness of God.
Atmosfera była wypełniona wiarą, kiedy pastor Alph Lukau pod natchnieniem Ducha Świętego mówił o wielkości Boga. Nagle dało się słyszeć zamieszanie, podczas gdy mąż Boży, pastor Alph Lukau, ogłaszał deklarację, będąc pod namaszczeniem Bożym.
Suddenly, there's a commotion in the congregation as the man of God, Pastor Alph Lukau, is declaring with divine authority.
Co tam się dzieje?
The atmosphere shifts in an instant.
Atmosfera nagle się zmieniła, wypełniając powietrze niezaprzeczalnym napięciem.
An undeniable tension fills the air. The people begin to stir, their faith rising, knowing that something supernatural is about to unfold.
Co tam się dzieje? Wiara ludzi wzrosła, ponieważ wiedzieli, że dokonało się coś ponadnaturalnego. Co się dzieje? Mężu Boży, ta kobieta mówi, że jej córka była niewidoma, ale jej oczy zostały w tym momencie otwarte i zaczęła widzieć.
Wow. The unimaginable has just happened.
Dokonało się coś niewiarygodnego.
The congregation erupts in joy.
Kongregacja wybuchła radością. I wy przyjmijcie swój cud. To dziecko było niewidome. Tak było, mężu Boży, przez 5 lat. Była niewidoma przez 5 lat i woda została uzdrowiona.
Earlier in the service, Pastor Alph shared a powerful message on 2 Kings 2, where Elisha healed the waters, bringing life where there had been death and barrenness.
Wcześniej podczas nabożeństwa pastor podzielił się pełnym mocy przekazem z Księgi Królewskiej o tym, jak Eliasz uzdrowił wody, wprowadzając życie tam, gdzie panowała śmierć i niepłodność.
Pastor Alph reminded everyone that the same God who healed the waters is still healing today.
Pastor Alph przypomniał wszystkim, że ten sam Bóg, który uzdrowił wody, nadal uzdrawia i dziś.
A young child, blind, had known only darkness.
To niewidome małe dziecko znało jedynie ciemność.
For years, the child lived in a world without sight, unable to see, unable to read, unable to experience life fully.
Przez lata żyło w świecie, nie posługując się wzrokiem. Nie było w stanie widzieć, czytać i doświadczać życia w pełni. 5 lat ślepoty, 5 lat braku wzroku.
In this moment, we see the miraculous power of God move in a way that leaves you astounded.
Widzimy, jak cudowna moc Boża działa w zadziwiający sposób.
God is a miracle-working God.
Bóg jest Bogiem, który dokonuje cudów i nadal dokonuje ich pośród swego ludu.
He is still doing miracles today amongst his people.
List do Rzymian 1:16 mówi, że Ewangelia Jezusa jest mocą Boga ku zbawieniu dla każdego, kto uwierzy.
Romans chapter 1 verse 16 says, "The gospel of Christ is the power of God unto salvation to everyone who believes." If you don't believe, you cannot be saved, because you've got to believe to be saved.
Jeśli nie wierzysz, nie możesz dostąpić zbawienia, ponieważ musisz wierzyć, by być zbawionym.
The power works when you believe.
Moc działa, kiedy okazujemy wiarę. Niech chwała będzie Jezusowi. Spójrzcie na sąsiada, by zobaczyć, czy Bóg czegoś dokonuje. Spróbujcie zrobić to, czego nie potrafiliście wcześniej, gdziekolwiek jesteście. Zróbcie to, czego nie mogliście zrobić.
Are you seeing this? Wow, this is amazing.
Czy widzicie to? To niesamowite. Uwielbijcie Jezusa.
For the first time in more than 60 months, this young child could see the mother's face, the faces of the people around, the beauty of the world that had once been a mystery.
Po raz pierwszy od ponad 60 miesięcy to dziecko może ujrzeć twarze innych osób, twarz matki i piękno świata, który kiedyś wydawał się tajemniczy.
As the atmosphere swells with awe, Dr.
Kiedy atmosfera pozostaje wypełniona zadziwieniem, doktor Lebo podchodzi z zaciekawieniem zmieszanym ze zdziwieniem.
Lebo, a trusted medical professional, steps forward, his face a mixture of curiosity and astonishment. It's clear the inability to see even light that once defined this child's life, the blindness that had confined the child to a world of darkness, is no longer present.
Jasnym jest, że niemożność ujrzenia światła, które kiedyś charakteryzowało życie tego dziecka, ślepota, która sprawiała, że żyło w świecie ciemności, już nie jest problemem.
The child can see and is healed.
Dziecko widzi, zostało uzdrowione. Według tego, co mówi lekarz, twierdzi, że dziecko widzi, ale nie wie, jak to możliwe. Jak to nazwałeś, doktorze?
What did you call it that he has?
Dziecko ma zmętnienie rogówki,
But he can see.
ale jednak widzi. Tak, widzi. Zmętnienie pokrywa tęczówkę i nawet źrenicę. Tak naprawdę chciałoby się zapytać, czy naprawdę widzisz? Idź za mną.
Follow me, follow me.
Wydajcie z siebie okrzyk na cześć Ducha Świętego.
Tears of amazement stream down the mother's face as she witnesses this undeniable miracle.
Łzy zadziwienia płyną po twarzy matki, kiedy jest świadkiem tego niezaprzeczalnego cudu.
A teraz wszyscy podnieście dłonie. Wyczuwam, że Jezus Chrystus uzdrowił wasze wody i ziemia nie może pozostać już bezpłodna.
The Bible tells us in Matthew 19:26 that with men this is impossible, but with God all things are possible.
Biblia mówi nam w Ewangelii Mateusza 19:26, że u ludzi to niemożliwe, ale z Bogiem wszystko jest możliwe.
Situations and circumstances beyond human control are still possible with God, and He performs these wonders as expressions of His great love for us.
Sytuacje i okoliczności, które wykraczają poza ludzkie możliwości, nadal można zmienić z Bogiem, który czyni znaki i cuda, wyrażając w ten sposób swoją wielką miłość względem nas.
Just as Jesus healed the blind man in Bethsaida, He is still healing today.
Tak jak Jezus uzdrowił niewidomego w Betsaidzie, nadal uzdrawia i dzisiaj, a życie tego dziecka jest na to dowodem.
This young child's life is proof of that.
If you were blessed by this video, please share and spread the message on social media using the share links in this video.
Jeśli zostałeś pobłogosławiony przez ten film, podziel się nim na platformach społecznościowych, korzystając z przycisku udostępnij.
Be sure to like and share our videos with your friends and family.
Upewnij się, że polubiłeś i podzieliłeś się naszymi filmami ze swoimi przyjaciółmi i rodziną.
Tune in to catch his next sermon on the public channel on AMI TV or on our live stream on amitv.com.
Dołącz do nas na kanale AMI TV lub podczas transmisji na żywo.
Keep up with all his latest updates by following him on social media platforms at Alph Lukau.
Śledź pastora Alpha Lukau na platformach społecznościowych.